Złoty Jubileusz, czyli pięćdziesiąta rocznica koronacji cudownego obrazu Pani Myślenickiej odbędzie się w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie jedenastej na Myślenickim Rynku. Jubileuszowej mszy świętej przewodniczyć będzie nuncjusz apostolski w Polsce arcybiskup Salvatore Pennacchio.
Przygotowywaliśmy się do tego wydarzenia właściwie przez cały rok, bo od sierpnia zeszłego roku, ale teraz wchodzimy w takie bezpośrednie przygotowanie, ten jubileuszowy, kulminacyjny tydzień. Rozpoczynamy w niedzielę. Gościem tego dnia w naszej parafii będzie biskup polowy Wojska Polskiego, ksiądz biskup Józef Guzdek, który będzie na, spotka się na mszach świętych z młodzieżą, z rodzicami i dziećmi, no i z dorosłymi. I poprzez swoją obecność, a i słowo wprowadzi nas w atmosferę tego tygodnia. Natomiast wieczorem w kaplicy Matki Bożej będzie akatyst w wykonaniu naszej oazowej młodzieży. W poniedziałek, może tak, właściwie każdego dnia spotykamy się na wieczornej mszy świętej o godzinie osiemnastej. Na tę mszę świętą zaprosiliśmy księży, których, których znamy, księży biskupów, infułatów. I tak po kolei. W poniedziałek mszy świętej będzie przewodniczył ksiądz Stanisław Wójcik, nasz rodak. Po tej mszy świętej będzie wieczór pieśni maryjnej w kościele w wykonaniu z tych, którzy kiedyś do oazy należeli, tak zwanej starszej oazy. We wtorek <clears throat> mszę świętą będzie sprawował ksiądz prałat Jan Kabziński, który tutaj kiedyś pracował, rozpoczynał budowę kaplicy na Chełmie, więc on będzie. I po mszy świętej zapraszamy wszystkich do Mokisu na film dokumentalny, który przygotowywał ksiądz Marcin wraz z panem Jackiem przez prawie cały rok. Zbierali świadectwa tych, którzy byli na koronacji, kręcili sceny z życia naszej parafii. No i ten film dokumentalny przez nich przygotowany będziemy mogli obejrzeć tego, tego wieczoru. Środa stoi pod znakiem różańca na mszę wieczorną, którą będzie sprawował ksiądz biskup Jan Zając. Zapraszamy wspólnoty różańcowe. Najpierw będzie msza święta, będziemy się modlić w kościele, a potem wyjdziemy na zewnątrz i wokół kościoła będzie procesja różańcowa. Czwartek to szczególny dzień, bo to jest dzień pojednania, dzień spowiedzi, więc możliwość skorzystania z tego sakramentu od szóstej rano do dziesiątej i później po południu od piętnastej właściwie do dwudziestej trzeciej będziemy, będziemy spowiadać. Więc każdy, kto tylko zechce, zapraszamy z tego sakramentu, będzie mógł skorzystać. Natomiast o godzinie osiemnastej W tym dniu też będzie msza święta, którą będzie sprawował ksiądz infułat Jakub Gil, to jest były proboszcz Wadowic. I, i po tej mszy świętej będzie droga krzyżowa wokół, wokół świątyni, a potem adoracja w ciszy Najświętszego Sakramentu. I właśnie w tej adoracji będzie trwała równocześnie spowiedź prawie że do północy. Piątek to taki dzień, na który zapraszamy przed południem o dziesiątej ludzi chorych i starszych. No oni mają szczególne miejsce w sercu Matki Bożej, więc, więc chcemy poprzez tę Eucharystię, którą będzie sprawował ksiądz biskup Jan Szkodoń, no umocnić ich, umocnić ich sakramentem. Po południu natomiast o godzinie, właściwie wieczorem o osiemnastej, mszy świętej będzie przewodniczył ksiądz biskup Kazimierz Górny, który pochodzi przecież niedaleko stąd z Lubnia, przez całe lata był naszym biskupem pomocniczym, a później ordynariuszem w Rzeszowie. I on na tę mszę świętą szczególnie zapraszamy rodziny, wszystkie rodziny, ale może najbardziej te, które Matka Boża nawiedziła w kopii swojego wizerunku, bo jak wiemy, siedem obrazów wędruje po parafii, jeden poza parafią, więc te rodziny zapraszamy. Będziemy dziękować za nawiedzenie, no i będziemy prosić Matkę Bożą o dalszą opiekę nad, nad, nad nami. Natomiast po tej mszy świętej będzie oratorium muzyczne. Oratorium, które zostało specjalnie napisane na ten jubileusz. <clears throat> Oratorium wykonają chóry, orkiestra, soliści. To nie będzie przedstawienie czegoś, to będzie właściwie zaproszenie do modlitwy, wspólnej modlitwy, tekstami, pieśnią. Więc, więc na to wydarzenie na godzinę dwudziestą zapraszam, a później będzie jeszcze okazja do <clears throat> adoracji, do modlitwy, którą poprowadzi wspólnota Nazaret. A w międzyczasie będzie się odbywać też wyjątkowe spotkanie w domu parafialnym przy ulicy trzeciego Maja. <clears throat> Co to za spotkanie? Zapraszamy na nie wszystkich tych, którzy w naszym kościele, w naszym sanktuarium przez te dziesiątki lat służyli jako ministranci, jako lektorzy. Tam się spotkamy, będzie okazja do, do rozmowy, do posłuchania, do obejrzenia również tego filmu. Natomiast o dwudziestej czwartej, czyli o północy, będzie sprawowana pasterka maryjna. Na tę pasterkę zaprosiliśmy księży rodaków. Będzie jej przewodził ksiądz prałat Karol, który przez całe lata tutaj był proboszczem, no i dalej jest z nami. A kazanie wygłosi kustosz Sanktuarium Kalwaryjskiego.
No i potem kulminacyjny punkt tych uroczystości, czyli sobota, rynek myślenicki i msza święta sprawowana na rynku o godzinie jedenastej. Tę mszę świętą poprzedzi czuwanie modlitewne, które rozpocznie się od godziny dziesiątej, więc zapraszamy wszystkich trochę wcześniej na rynek. Wejście będzie swobodne tutaj ulicą Kościuszki, od ulicy Mikołaja Reja również i od ulicy Księdza Piotra Skargi będzie można wchodzić na, na rynek i zajmować miejsce. Natomiast o jedenastej wyruszy procesja z kościoła. Mszy świętej, jak wiemy, będzie przewodniczył ksiądz arcybiskup Salvatore Pennacchio, nuncjusz apostolski w Polsce. Zaprosiliśmy również księży biskupów. Kilkunastu potwierdziło swoją obecność. Wielu księży, siostry zakonne, no i wszystkich, dla których Matka Boża, Pani Myślenicka jest ważna, którzy, którzy jakoś noszą ją w swoim sercu. Serdecznie na te, na to dziękczynienie, bo tak to trzeba nazwać, dziękczynienie za jej obecność pośród nas, za to wszystko, co dla nas czyni, na to dziękczynienie serdecznie wszystkich zapraszam. Natomiast w tym dniu po południu będą jeszcze nieszpory uroczyste eucharystyczne sprawowane przez księdza infułata Stanisława Olszówkę, byłego proboszcza z Zakopanego, a wszystko zakończymy takim koncertem, który też się odbędzie na płycie Rynku Myślenickiego, a ten koncert w wykonaniu Małej Armii Janosika. To zespół regionalny, sto dwadzieścia osób, które śpiewają, więc ja myślę, że warto przyjść i, i posłuchać.